Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Dzisiaj zabieramy Was w Góry Izerskie. A dokładnie tam, jak widzicie, za nami. Tak więc zapraszamy Was na przygodę.
Zapraszamy.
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 Wyruszamy w kierunku, Szymon?
Wysokiej kopy, która mierzy ty- tysiąc sto dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza.
Tak jest.
A dokładnie tysiąc sto dwadzieścia siedem przecinek sześć metrów.
Jak już wiecie, że wspinamy się na Wysoką Kopę, to też wiecie, że WysokaKopa jest najwyższym szczytem Gór Izerskich. Co za tym idzie, zdobycie jej jest obowiązkowe dla osób, które starają się o odznakę Korony Gór Polskich, o koronę Sudetów, e, o koronę Sudetów Polskich i o koronę Gór Dolnego Śląska. Dzisiaj wytyczyliśmy sobie dwie trasy. Jedną taką, którą optymalnie chcielibyśmy przejść, a drugą awaryjną. Optymalna trasa biegnie około czternastu kilometrów, więc dzisiaj wycieczka szykuje się naprawdę grubo. Natomiast opcja awaryjna byłaby wtedy, gdyby jakieś niespodziewane zmiany pogodowe zastały nas na górze tam właśnie. W tym momencie skrócimy wycieczkę do troszeczkę ponad ośmiu kilometrów. W przypadku tej normalnej, optymalnej drogi, którą przebędziemy, będziemy mieć prawie czterysta metrów przewyższeń do pokonania. Jeżeli wybierzemy natomiast tą opcję awaryjną, to będziemy mieć nieco ponad trzysta siedemdziesiąt metrów pod górę. No i tyle samo w dół. Przed nami pierwsze skrzyżowanie, jedno z bardziej istotnych.
I my się będziemy kierować teraz w lewo. Moglibyśmy iść tam w prawo, ale my wybieramy ścieżkę w lewo. Tak więc przygodę w Górach Izerskich czas zacząć. Będziemy się wspinać zielonym szlakiem. Póki co. Natomiast to tylko przez krótki fragment, bo później zejdziemy na czerwony szlak. I czerwonym szlakiem niemalże do samej Wysokiej Kopy. Oczywiście dzisiaj nie zabraknie pięknych widoków i to widoków naprawdę spektakularnych. Pozwólcie, że założę zakład- nakładki, bo dzisiaj piękna, słoneczna pogoda. Pogoda dzisiaj sugeruje nam, e, prognoza pogody sugeruje nam dzisiaj, że ma być około dwudziestu do dwudziestu dwóch, czterech stopni. <clears throat> Więc całkiem sympatycznie. A jak widzicie, ja dzisiaj nieuczesany. Niestety zapomniałem związać bródkę, więc dzisiaj musicie takiego brodatego dziada oglądać. Na szczęście reszta rodziny zadbana, ogolona, bez brody, bez wąsów. Ich mo- ich można pokazywać, nie to co mnie. Po drodze mijamy różnego rodzaju jakieś przekształcenia górnicze, bo w okolicy prężnie działały kamieniołomy. I przy jednym z takich kamieniołomów też będziemy wędrować. Co do widoków natomiast, to pojawią się one w wyższych partiach. Ogólnie wycieczkę zaczęliśmy o godzinie jedenastej czterdzieści pięć, więc przybliżony czas pokonania całości to jest ponad cztery godziny. Około pięciu godzin nam to powinno zająć, więc powinniśmy być około siedemnastej z powrotem przy aucie. Taki jest plan, taki jest zamiar. Jak wyjdzie, to zobaczymy w praniu. Natomiast dzisiaj naprawdę nogi nasze będą na pewno czuć tą wycieczkę. Co prawda nie jest tak stromo jak ostatnio, jak wspinaliśmy się na Waligórę, ale, ale systematycznie w dalszym ciągu będziemy wspinać się na Wysoką Kopę. Dystans zdecydowanie też większy niż ostatnio, bo ostatnio pokonaliśmy około dziewięciu kilometrów. No a tutaj już będzie około czternaście, ponad czternaście kilometrów w tym optymalnym, założonym przez nas na dziś planie. W pewnym momencie schodzimy z przyjemnej drogi i wchodzimy na typowo górski szlak. W dalszym ciągu jest to szlak zielony. Jak widzicie, tam oznaczenie na drzewie. I teraz kawałeczek, kawałeczek będziemy mieć takiej mocniejszej wspinaczki. Pojawiły się pierwsze bunty na szlaku. Moja żona, która tam wędruje, ma do mnie pretensje, że są przewyższenia w górach. No kto by się spodziewał? Co prawda mówiłem, że nie będzie zbyt wielkich przewyższeń. <clears throat> No ale to nie należy do najgorszych. W porównaniu z Waligórą to można powiedzieć, że to jest błahostka. Moja żona nie próżnuje. Poniżej tam znalazła krasnoborowika ceglastoporego. Zrobiła zdjęcie, więc możliwe, że wrzucimy wam zdjęcie, bo mi się nie chce już tam schodzić, więc możliwe, że wrzucimy wam zdjęcie. O, żona mi pokaże. To może wam od razu pokażemy. No, kochanie, pokaż. No tak, krasnoborowiczek ceglastopory. Piękny. Więc nie będę wam wrzucał zdjęcia, widzieliście. Doszliśmy do drogi, która się mniej więcej troszeczkę wypłaszcza. I teraz tam. Jeszcze w tamtym kierunku. Do skrzyżowania. Teraz zdecydowanie łagodniejsza droga. Przyjemniej się idzie. Co prawda w dalszym ciągu delikatnie pod górę. Ale najgorsze, mam nadzieję, że już za nami. Tak więc coraz wyżej. Za jakąś chwilę powinny się pojawić nam piękne widoki. Natomiast na tą chwilę cały czas lasem iglastym. Co do takich ciekawostek związanych z naszym kanałem, to zdradzimy Wam, że my już w Górach Izerskich byliśmy raz w zeszłym roku. I wtedy zdobywa-, zdobywaliśmy szczyt, który się zwie, i tu moje pytanie kieruję do moich dzieci.
Wysoki kamień.
Kamień.
Tak, wysoki kamień, na którym jest wieża.
Wieża widokowa.
Widokowa.
Tak jest, i schronisko.
Andrzeju.
Tak, wtedy i co ciekawe, z wysokiego kamienia jak najbardziej da się dojść szlakami do wysokiej kopy. Oczywiście my wtedy zatrzymaliśmy się na wysokim kamieniu. Niestety pogoda była nieprzychylna wtedy dla nas, widoków zbyt wielu nie ujrzeliśmy.
I też tam zakończyliśmy wtedy naszą przygodę. Natomiast teraz wracamy w GóryIzerskie, słynące z pięknych widoków. I jest duża szansa na to, że będziemy mieć dziś niesamowite, piękne widoki, bo z tego GóryIzerskie słyną. Jedno z niewielu utrudnień na szlaku, powalone drzewo, a my dochodzimy do skrzyżowania. I zaraz będziemy musieli zerknąć, którędy tutaj mamy iść dalej. Niestety popełniłem błąd i mówiłem Wam o wysokim kamieniu, że już tam byliśmy i zamiast skręcić na Wysoką Kopę, to my właśnie poszliśmy czerwonym szlakiem w kierunku Wysokiego Kamienia. No i tak straciliśmy parę kroków, co prawda daleko nie odeszliśmy, ale nie zmienia to faktu, że oddaliliśmy się od założonego naszego celu i e, dołożyliśmy sobie kilka minut na szlaku. Na szczęście wróciliśmy na właściwy szlak, daleko nie odeszliśmy. Co prawda jakieś pięćdziesiąt, może maksymalnie sto metrów. No ale już teraz wracamy na tą dobrą drogę. Przed nami jedno skrzyżowanie, za nami, przed nami kolejne skrzyżowanie. I tam już będziemy skręcać w kierunku właśnie Wysokiej Kopy. Fajne skałki po drodze pojawiają się. Dzieci chcą zdjęcie, no to robimy.
Poczekajcie, no, Milenka, dobra, możesz ten, no nie musisz tam.
Już nie musi się wyżej wspinać. Popatrzcie tutaj w naszą stronę.
Popatrzcie tylko, o, sta- poczekajcie, no.
WysokaKopa zbudowana jest, bo to pewnie Was interesuje, z granitów, gnejsów i łupków należących do bloku karkonosko-izerskiego, a ściślej do jego północno-zachodniej części, tak zwanego, tak zwanego metamorfiku izerskiego. Ciekawostka dotycząca tej drogi, którą teraz idziemy, jest taka, że prawdopodobnie za chwileczkę będziemy szli przy krawędzi kamieniołomu. Natomiast nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy na pewno. Z tego względu, że po raz pierwszy tędy idziemy. Tutaj możecie dostrzec ciekawostkę, a mianowicie płot i można powiedzieć stróżówkę. Miejsce, które teraz widzicie, było kiedyś według źródeł miejscem przetrzymywania materiałów wybuchowych dla kopalni kwarcu Stanisław. Wał dookoła oraz labiryntowane wejście miało zapewne chronić teren poza wałem na wypadek wybuchu. To, co przed nami jest, takie urwisko, to jest właśnie ściana, jedna ze ścian tego kamieniołomu. Więc dopiero będziemy dochodzić do tego kamieniołomu. Tu mamy mapę, która mówi, że to przed nami to jest kopalnia kwarcu Stanisław.
do której mamy jeszcze około kilometra. Przed, przed nami skręt do kamieniołomu Stanisław, kamieniołomu kwarcu. Trochę żałuję, że nie wziąłem drona, ale nauczony doświadczeniem, że im wyżej wchodzimy, tym mocniej wieje i zazwyczaj jest to wiatr uniemożliwiający bezpieczny lot, to nie wziąłem. No, wespniemy się tam na górę i tam zobaczymy.
O, i już jesteśmy.
Nie, to jeszcze nie jest to.
A. Myślałam, że
I zobaczymy, co stamtąd widać. Przed nami prawdopodobnie pierwsze widoki na szlaku, więc pewnie jesteście ciekawi, jak to wygląda. Ja nie chcę nic mówić, ale widok stąd jest. Zresztą spójrzcie sami.
O masakra. <laughs> Jak jest.
Tam widać Szrenicę, tam dalej widać Śnieżkę.
na, na Szrenicy to chyba będziemy już chodzić.
A my jeszcze kawałek. Tu są zabudowania dawnego kamieniołomu. Wejdziemy jeszcze kawałek wyżej. Widoki piękne. Piękne widoki wszędzie dookoła, z widokiem na Szrenicę, Śnieżkę, ogólnie na Karkonosze, GóryIzerskie. I kierujemy się na Wysoką Kopę. Oszukujemy troszeczkę, bo będziemy wędrować trochę na przełaj e, dawnym, dawną drogą z kamieniołomu w kierunku Wysokiej Kopy, co pozwoli nam troszeczkę skrócić dystans do pokonania i zaoszczędzić trochę czasu, a jednocześnie będąc w tej partii szczytowej pokazywać Wam piękne widoki. A droga wygląda tak w tej chwili. I oczywiście każda taka ścieżka kusi do tego, żeby tam się wdrapać, co też zaraz uczynię. O, żal byłoby nie iść tędy. <clears throat> Zaraz Wam pokażę, co zobaczyłem.
Oto przed Państwem kamieniołom kwarcu Stanisław. Uch, ale widok. Moja żona tam na dole wędruje.
A my gdzie idziemy?
Ocie, kocie. Piękny widok.
A my gdzie tak?
Idziemy jeszcze tutaj. Podejdziemy wyżej trochę. Co prawda. O, widać wysoki kamień stąd. Właśnie w tamtym kierunku. Widać wysoki kamień z tą charakterystyczną wieżą. Zaraz przybliżę.
Wyglądają jak grzyb.
O, właśnie tam. Tam jest wysoki kamień. Oj, oj, takie widoki. To miód na serce każdego wędrowca. Co prawda znacznie chłodniej się tu robi, ale widok. No idę do końca tam. Muszę iść do końca, żeby wam pokazać, jak to fenomenalnie wygląda. Jest potęga. Jest potęga, naprawdę. To chyba starczy. Cieszę się, że udało nam się trafić w bardzo ładną pogodę. Tam widać góry kaczawskie. Dobra, wracamy. Z tego względu, że domeną naszej Wielkiej Kopy i ogólnie Gór Izerskich jest to, że przez większość roku spowijają ją chmury przepływające przez nią e, cały czas, e, co utrudnia piękne dostrzeżenie tych pięknych widoków na co dzień.
Pięknie tu.
Mhm.
Po prostu pięknie.
Teraz mamy widok praktycznie stąd aż do gór Sowich. Widok ten zostawiamy za plecami, bo wchodzimy znowu w gęstwiny. Co do szczytu Wysokiej Kopy, to jest ona pozbawiona drzew, chociaż odrastają już, ale jeszcze niedawno, bo w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku doszło do katastrofy ekologicznej tutaj w Górach Izerskich. I co to było, Szymuś?
Yy, kwaśne deszcze spowodowały, że yy, drzewa obumarły.
Drzewa obumarły. Tak jest, kwaśne deszcze związane z, z przemysłem ciężkim
I korniki Że też
No i korniki tak, osłabione drzewa zaatakowały korniki, drukarze i na potężną skalę lasy e, gór Izerskich zaczęły obumierać. Dzięki temu albo przez to mamy teraz w Górach Izerskich piękne widoki. Dostępne, tak, tak, dostępne e, praktycznie niemal z każdego szczytu. Przed nami, przed nami widać już wysoką kopę. Za dosłownie chwilkę powinniśmy do niej dojść. Gdzieś mniej więcej tam będzie szczyt. Więc jak widzicie, nie mamy może dużo przewyższeń do pokonania teraz, ale jeszcze kawałek do przejścia jak najbardziej. <clears throat> Wracamy już prawdopodobnie na czerwony szlak. I tu jest potwierdzenie na drzewie. Jesteśmy z powrotem na czerwonym szlaku, więc troszeczkę sobie skróciliśmy naszą drogę. A teraz od kamieniołomu, który zostawiliśmy za plecami, niemal cały czas idziemy lasem. No i jesteśmy przy wiacie. I teoretycznie tą ścieżką, gdybyśmy poszli, doszlibyśmy do szczytu WysokaKopa. Natomiast dalej nie wolno nam pójść, że jest to ostoja zwierząt, e, na przykład cietrzewi i osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony, więc tam nie pójdziemy, ale z tego co wyczytaliśmy, jak pójdziemy trzysta metrów w tą stronę, to znajdziemy e, tablicę z informacją, że zdobyliśmy e, wysoką kopę wraz z pieczątką. Przed nami znak informujący o tym, że zdobyliśmy wysoką kopę. Jest! Jest WysokaKopa! Najwyższa góra na tą chwilę, jaką zdobyliśmy, czyli tysiąc sto dwadzieścia siedem przecinek sześć metra nad poziomem morza.
Ale na tablicy będzie tysiąc sto dwadzieścia siedem metrów.
Tak, trzy godziny z postojem, ponad trzy godziny wędrówki.
Co wyjąłeś?
A jeszcze z dwie i pół godziny przed nami.
Wyjąłem i ja będę przybijać.
Sylwek, yy, Milenkę nagra, jak ona się cieszy, bo ona tak się cieszy.
Milena, pokaż, jak się cieszysz.
Juhu! A ja dzisiaj mam fajną książeczkę.
<laughs> Rewelacja.
A ja dzisiaj mam taką fajną książeczkę, w której będę bez przybijać pi- pieczątki.
Dobra. Szukamy pieczątki.
To, ale patrz, tysiąc sto dwadzieścia sześć, jeszcze inaczej.
Tak. No tu jest sto dwadzieścia sześć. Po zdobyciu szczytu zdecydowaliśmy jednogłośnie, że jednak pokonamy te osiem kilometrów. Przejdziemy jeszcze dwa szczyty, tak?
Choć mnie kusi, to zejść, ale no.
<laughs> Już za późno, zostało za nami.
Tak więc idziemy teraz w kierunku dwóch szczytów. Mianowicie przed nami jest PrzedniaKopa, SineSkałki, a będziemy zmierzać ostatecznie na rozdroże pod Kopą. I tam skręcimy na żółty szlak w kierunku rozdroża Izerskiego. Standardowo, niemal jak co wycieczkę, Milena musi wylądować na mojej głowie. Przyzwyczajenia z nosidełka pozostały. I tym razem też. Tak, Milena?
Tak.
Najwygodniej na u taty na barana, tak?
Mm. Na głowie leży to cał, to, to jak mięciutka poduszka.
O, proszę bardzo.
Ja też chcę, ja też chcę.
Widzicie? <laughs> Mama musi,
Mięciutką poduszkę. <laughs> O.
mamusia musi zasłużyć. Jest oznaczenie, że doszliśmy do przedniej kopy jako dowód. Oj, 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 oj.
Jest? Jest. O Jezu.
Oj, uważaj.
A, dół.
Co tam?
Dół jest.
A dół jest.
Ja wlazam, dobra, to ty.
Pozwolisz, że ja tam sobie przejdę w ten dół? Ja chcę tam wskoczyć. O, o, PrzedniaKopa. A tu jest tysiąc sto czternaście. Tak więc niemal każdy pomiar tutaj jest inny niż te, które są w, na mapie naszej, z której korzystamy, czyli mapy kropka trzy.
Chyba jak na górę. Teraz to idziemy.
Teraz idziemy tu. Teraz ostatni szczyt przed nami. To jest SineSkałki. Na SineSkałki teraz idziemy. Fantastyczna droga przed nami, jak widzicie. Trochę w dół, później trochę pod górę do tych sinych skałek i od tamtej, jak już zdobędziemy te SineSkałki, to już w dół do rozdroża pod Kopą <clears throat> i żółtym szlakiem do autka. Ale droga no fenomenalna. No ale SineSkałki może nie możemy znaleźć póki co tabliczki.
A jaki to jest?
Sine
SineSkałki.
Tam, tam.
O, Szymuś, brawo. Ile tam masz?
tysiąc dwadzieścia dwa.
tysiąc dwadzieścia dwa.
No i jeden, jeden.
SineSkałki. Tak jest, rzeczywiście.
Jeden, jeden, dwa,
Podejdziemy. Dobra, nie idź dalej. Jest tabliczka, jest. SineSkałki zaliczone, ale SineSkałki
Podniesiesz mi Milkę?
mają piękne widoki dookoła. Moi mili, moi drodzy, to co misie lubią najbardziej.
Kieruj. Kierujemy się do auta.
Nie, piękne widoki.
Tam widać ciekawą górę.
Jeszcze
Nie wiem, co to już na pewno po czeskiej, daleko po czeskiej stronie. Taka szpiczasta. Jakiś szpicaczak na jej szczycie stoi. Widok z daleka. Tam daleko, na wprost, jest coś niezwykłego. Jest góra, widzicie ją teraz? O, jest centrum kadru. Jest góra, która ma niesamowity szpic. Widzisz, Ela?
Co? No,
Góra, która ma niesamowity szpic, taki nienaturalny. Ciekawe, czy to jest wieża widokowa, czy co. No ale patrzcie się, jakie to są widoki. Jakie to są piękne widoki.
Tak?
Dobra, muszę wyjść za zdjęcia robię. Bo my mamy zdjęcia tych, tych, stamtąd widzieliśmy? Nie. Te widoki stamtąd nie widzieliśmy.
Stamtąd? Nie, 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 nie. Tych widoków stamtąd nie widzieliśmy.
Ale dziwne. Tato, ta góra jest już po stronie czeskiej?
Nie, to jeszcze strona polska, tam jeszcze, tam są Czechy. Tak, kochanie, jak, jak wrażenia?
Ech, no, ciężko, ale super, wycieczka mi się bardzo podoba.
Ciężko?
Piękne szlaki, miejsce.
to co to jest?
Także jest okej, mimo tych ból nóg, mimo tego bólu nóg.
Uj!
Ła, uważaj.
Tak, sypka, sypka droga.
Ja nie mam.
Sypko można zjechać na dół. A tobie, Szymon, jak się podoba dzisiejsza wycieczka? Szymon?
Niezły wy- wysiłek.
Milena.
Mam nadzieję, że kondycja będzie dobra na Śnieżkę.
<laughs> Trenujemy, trenujemy. A ty, Milenka, jak? Jak ci się podoba? Kwarców nazbierałaś do, do, do kieszeni, że ho, ho, ho. Że żaden wiatr cię teraz nie uniesie, nie? <laughs> Już zmęczenie dopada, a jeszcze trochę przed nami.
A ja się mam.
Przed nami upragnione rozdroże pod kopą. I teraz wchodzimy na żółty szlak do rozdroża. Do rozdroża Izerskiego. Rozdroże Izerskie. Godzina piętnaście minut. Przyszedł czas, w którym należałoby podsumować całą tą naszą wycieczkę. Została nam prosta droga do auta. E, około godzinki jeszcze marszu. Natomiast nie mamy już Wam za bardzo co pokazać, bo wędrujemy taką oto drogą e, pełną drzew. Przyjemną co prawda do spaceru, ale nie do filmowania.
Widzisz jaki dom?
Mhm.
Tak więc na tą chwilę możemy Wam powiedzieć, wyruszyliśmy około jedenastej trzydzieści.
Jest szesnasta trzydzieści,
Mniej więcej, do, zanim dojdziemy, będzie około siedemnastej, czyli na szlaku siedemnastej trzydzieści, czyli spędzimy około pięć i pół godziny w górach, w górach Izerskich, znajdujących się oczywiście w Sudetach.
czyli siedemnasta trzydzieści. sześć godzin, kochanie, sześć.
Sześć?
siedemnasta trzydzieści, tak.
No to jeżeli tak będzie, no to sześć godzin spędzimy.
sześć godzin.
E, przejdziemy ponad czternaście kilometrów. Przeszliśmy, można powiedzieć, bo jak wy to będziecie oglądać, to znaczy, że udało nam się. Więc przeszliśmy czternaście kilometrów. E, zdobyliśmy e, przede wszystkim e, wysoką kopę.
Jestem z naszych dzieci bardzo dumna, bo maluchy naprawdę daje w kość ta droga.
Tak. No nie, znaczy odległość daje w kość, bo co do wspinaczki to jest tylko jeden taki mocniejszy fragment.
Ale my mamy niezłą kondycję.
Natomiast pozostała część naszego szlaku bardzo, a to bardzo przyjemna, widokowa, piękna, męcząca ze względu na ilość kilometrów do pokonania.
Jest przyjemna, ale męcząca.
Ogólnie wycieczka na plus, dlatego jeżeli Wam się podobają te nasze wspólne rodzinne wycieczki, to zostawcie subskrypcję pod naszym kanałem.
Dajcie łapkę w górę pod filmem.
Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
<laughs> Oraz obserwujcie nas na Instagramie i Facebooku.
My na tą chwilę z Wami się już żegnamy. Natomiast przed nami jeszcze trochę do przejścia. Ale już na tą chwilę mówię Wam pa, pa! Do zobaczenia na kolejnej wyprawie górskiej.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Bądź, bądź na grzybobraniu.
No właśnie.
Godzina spokojnego spaceru do auta.